Co ty na to, aby skupić się na tym, co tak faktycznie daje ci zyski, daje ci pieniądze do kieszeni? Pieniądze to energia. Kiedy je rozdajemy, dajemy piątaka, komuś pożyczamy i tak dalej, to my tą energię sobie zabieramy. I wszechświat mówi, nie potrzeba ci pieniędzy? To ja ci nie będę ich dawać. Więc pomyśl, komu dajesz, komu rozdajesz pieniądze. To jest bardzo ważne. A druga rzecz to inwestycje. I coś takiego jak lista. Lista toksycznych długów i lista wypisana tego, co przynosi Ci pieniądze, co wkładasz do portfela. I dzisiaj proponuję Ci zrobić dwie listy. Listę toksycznych długów, czyli kredyty, które masz do zapłacenia za samochód, za jakieś przedmioty, komputery, nie wiem, co tam masz, lodówki, telewizory, jak również różnego typu pożyczki, być może na dom, na mieszkanie, na kafelki w łazience, na meble i tak dalej. I zapytam, czy to przynosi Ci jakieś zyski? Czy masz tak zwany pasywny dochód, czyli zainwestowałaś, zainwestowałeś i teraz przynosi Ci to dochody, czy też nie? Jeżeli nie, to warto pomyśleć, jak szybko z tego zejść, jak szybko pozbyć się tych długów, tych pożyczek i kredytów. I zrób drugą listę pilnie. Drugą listę pieniędzy, które będą Ci do kieszeni wpadać, czyli pieniądze z Twoich zarobków, z pracy, jeżeli za mało, może biznes dodatkowy otwórz, może jakieś usługi, a może masz jakąś pasję, na której możesz zarabiać. Zastanów się nad tym. To są pieniądze, które możesz włożyć do kieszeni, ale zanim je włożysz, to szybko postaraj się spłacić to wszystko, pozbyć się długów, ponieważ jeżeli masz minusy, to te minusy energetycznie masz w głowie i one przyciągają jeszcze więcej minusów. Dlatego warto być na czysto z pożyczkami, długami, kredytami i tego typu negatywną, toksyczną energią. I pomyśl, czy może masz taką pracę, taką pasję, żeby dzieła sztuki tworzyć, żeby tworzyć audiobooki, książki, z których będziesz mieć pasywny dochód. Raz zrobisz, napiszesz, ale później będziesz czerpać zyski, a być może biznes online, a być może multilevel marketing. Jeżeli masz pytania, napisz w tej sprawie do mnie. Zajmuję się 30 lat multilevel marketingiem. Miłego dnia życzę.